solo escucharte con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres tú que puede tocar este corazón? No hay nadie más que tú. Y sientes estrellas en mi interior. Yo y a dónde vayas tú? Y es que nadie más. 90. Nie mogę zrozumieć, o co tu chodzi. Dlaczego Juan Miguel tak bardzo broni zabójczyni jego żony, powinien nam o nim zapomnieć. Najgorsze, że choć wciąż próbuję, nie mogę. Nie mogę, mój Boże. Nie mogę zapomnieć o kułaniu Miguela. Nie mogę. Nie mogę de volverme enamorar. Sosve perdido hasta el sentido a la Dokąd zmierzam, zagubiony w natłoku pytań? Do kresu drogi, która czeka na mnie w świetle nowego wieku. Niczym dziecko bez pośpiechu, jaki cechuje starców, dla których śmierć to tylko drzwi do następnego życia. Tędy Tutaj? Tu jest wejście. Tu teraz mieszkamy. Ładnie, tutaj i blisko do starej dzielnicy. Nie mówiłam ci? I jest winda. Poważnie? A wiesz, co jest najlepsze? Jeździ w górę i w dół. Siema! To zakrawa na cud. Co to za dziecko? Przyszedłem do Beatriz i Elsy. Chyba za mną nie przepadasz. Racja, tak jak ty za mną. Mylisz się. Nie żywisz do mnie urazy, że odebrałem ci Elsę? Uciekła do mnie, kiedy ty czekałeś przy ołtarzu. To przeszłość. Nie można odebrać nikomu czegoś, co do niego nie należało. Elsa nie była moja, lecz twoja. I nadal jest? Bez wątpienia. Nie jestem pewien. Czemu w to wątpisz? Myślę, że ją straciłem. Wiesz kiedy? Kiedy? Gdy nie zgodziłem się na dziecko. Uparłeś się, że nie chcesz piżamy. Dość już mam piżam, mamą. Są wygodniejsze. Skądże? I wyszły już z mody. Są dobre dla staruszków i chorych. Ja mam ich dość. Jesteś w lepszym nastroju. Naprawdę to widać? Bardzo, kochanie. Nic Cię nie obchodziło. Byłeś milczący i zły. Zapomniałam, jak wygląda twój uśmiech i jak ci z nim do twarzy. Bardzo się cieszę. Zadzwonię do taty. Zaczekaj. Podaj mi przybory. Co? tu, tuby z farbą sztalugi i blakam. Naprawdę? Poważnie? Tak, mamo. Już nie mogę uwierzyć. I pomóż mi zdjąć te prześcieradła. To mi się podoba. Trzymaj. Łat! Prawda, że słodki? To mój syn. Nie mów. A ojcem jest? Juan Miguel, co łatwo zgadnąć. Dlatego zniknęłyśmy. Bo zjawiła się umarła, która nie zmarła. Choć teraz nie żyje. Na Amen. O czym ty mówisz? Wyszłam za Juana Miguela. Nasze małżeństwo było krótkie, bo coś się wydarzyło, ale nie o to chodzi. A o co? Wkrótce zorientowałam się, że jestem w ciąży. Pobiegłam do niego, żeby mu o tym powiedzieć. Ale dowiedziałam się, że jego żona, która została uznana za zmarłą, odnalazła się żywa. Jak to możliwe? Paniusia, odnalazła się cała i zdrowa. Nie umarła, tylko zabalowała. I jak w telenoweli. To nie koniec. Została zamordowana w swoim własnym domu. Jednak między mną a Juanem Miguelem wszystko skończone, bo on woli morderczynię żony. Broni ojciec panny Sylwy? Byłoby okrucieństwa ją ukarać. Pozwolę sobie przypomnieć Ojcu piąte przykazanie. Nie zabijaj, a kto zabije, będzie osądzony. Święty Mateusz. Widzę, że jest Pan biegły nie tylko w prawie, ale i w Biblii. Tak, Ojcze. To przykazanie jest opatrzone bardzo surowym komentarzem. Zabójca musi zostać ukarany bez nadziei na ułaskawienie. Zasadę oko za oko, ząb za ząb. Jezus zastąpił nakazem miłości bliźniego i wybaczenia. Ty ludzie nie mogą być tak pobłażliwi. Wskazujemy tych, którzy zabijają, a ta kobieta zabiła, zamordowała bez litości. Nie jest za to odpowiedzialna. Nigdy bym nie pomyślał, Polita powiedziała, że widzimy się po raz ostatni, bo wstępuje do zakonu. Dlaczego? Mówiła, że bardzo cię kocha. To moja mama ponosi winę za nasze zerwanie. Stara plotkara. Przepraszam. Powiedziała Policie, że nie jest dla mnie odpowiednia, że jeśli się pobierzemy, przeszłość jej matki będzie nam ciążyć. To dlatego wyjeżdżasz? A może chcesz ukarać mamę? Na pewno jest jej smutno. Zasłużyła na to. Nie wiem, czy zdołam jej wybaczyć. Nie bądź taki. Clemencia to dobra matka. Troszczyła się o ciebie. Nie chciałabyś cierpiał, bo cię kocha. Powinieneś ją zrozumieć. Nie wiem, co ci powiedzieć. Czasami krzywdzimy innych wbrew intencjom. Dziękuję, że wspieracie mnie i podnosicie na duchu. A czego się spodziewałeś? Jesteś nam bardzo bliski. Zawsze byłeś dla mnie jak brat. Jakaś ty dobra. Życzę Ci, żeby twoje kłopoty się skończyły, bo zasługujesz na to, co najlepsze. Dzięki. Dzięki. <grywa> Jesteśmy na miejscu do dzieła mała. Ciekawe, czy jest leopardo. Miejmy nadzieję. Zapytajmy parobka. Co pani sprowadza? Chcemy się widzieć z Leopardem. Jest w facjendzie? Kiedy chrzest w przyszły piątek? Doskonale. W piątki nie przyjmuję pacjentów i mogę ci towarzyszyć. Myślałam, że nie zechcesz. To rodzinna uroczystość. To co?